dziewiątego maja w Galerii M M miał miejsce wernisaż akwareli autorstwa Jana Herli, wyjątkowego artysty przez całe swoje życie związanego z Chorzowem, który uwieczniał na swoich obrazach.
Na wystawie możemy podziwiać dorobek z ostatnich dwudziestu lat. Około osiemdziesiąt akwarel wisi na ścianach galerii, ale to zaledwie jest wycinek tej twórczości, która jest właściwie rozpierzchnięta po kolekcjonerach, którzy bardzo chętnie przez całe życie kupowali akwarele Jana. Jan też jest nam bliski i ta wystawa jest dla nas bardzo ważna, ponieważ Jan Herla przez, od początku istnienia galerii pracował tutaj. Był zastępcą kierownika i stąd nasze właśnie szczególne uczucia odnośnie tej wystawy.
Autor malował śląskie podwórka, miejsca na pozór pozbawione uroku, jednak bardzo plastyczne.
Kultywował tą codzienność, która go otaczała. On był bardzo związany z Chorzowem, z tymi miejscami i on właściwie zajmował się przez ten okres, kiedy, który poświęcił właśnie malowaniu akwarel, dokumentowaniem tych miejsc, miejsc odchodzących. Bardzo często wracał w miejsca, które malował i zastawał je w zupełnie innym już stanie. Pewne obiekty już nie istniały. Dlatego to taka ważna wystawa, bo ona też pokazuje, jak, jak zmienia się miejsce dokumentowane przez artystę i jak zmieniają się miejsca, które ukochał, bo to są akwarele, które powstawały z miłości do miejsca, z patriotyzmu lokalnego artysty.
Jan Herla był wieloletnim członkiem Związku Polskich Artystów Plastyków, a także założycielem jego chorzowskiego oddziału. W dwa tysiące czwartym roku otrzymał nagrodę prezydenta Chorzowa w dziedzinie kultury w kategorii osiągnięć twórczych. Zmarł w dwa tysiące dziesiątym roku.